Jesteśmy w Fablabie. Do 10 grudnia będzie trwać tutaj adaptacja pomieszczeń Liceum Ogólnokształcącego przy ulicy Dembowskiego dla potrzeb Fablabu wraz z modernizacją instalacji elektrycznej w całym budynku liceum. Zakres prac to wykonanie kompleksowej wymiany instalacji elektrycznej i teletechnicznej wraz z naprawą i malowaniem ścian i sufitów, częściową wymianą drzwi oraz adaptacją pomieszczeń na potrzeby Fablabu o powierzchni około 580 metrów, w którym znajdą się pracownie takie jak stolarnia, pracownia ploterów tnących, strefa szycia, pracownia audiowizualna czy sale warsztatowe. Łączny koszt to blisko 5,7 milionów złotych. A przed nami jeszcze dostawa i montaż pierwszego wyposażenia Fablabu na kwotę około 770 tysięcy złotych. Znajdujemy się w przedszkolu numer 283 przy ulicy Puszczyka, gdzie skończył się właśnie remont bloku żywienia polegający na wymianie, modernizacji instalacji elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej wraz z wymianą grzejników centralnego ogrzewania. Do tego malowanie ścian, wymiana drzwi, także kompleksowy remont całego bloku żywieniowego tej części przedszkola właśnie przy ulicy Puszczyka. Koszt około miliona złotych. Prace zakończyły się we wrześniu tego roku. W przedszkolu w bieżącym roku wykonano również remont nawierzchni bezpiecznej placu zabaw, naprawy pękniętych ścian i sufitów w trzech salach zajęć, remont łazienek dla dzieci i pomieszczeń technicznych, remont podłogi w trzech salach zajęć, a wartość wszystkich prac w bieżącym roku to 1 257 000 złotych. Obecnie przygotowujemy postępowanie na wymianę jeszcze w tym roku opraw oświetleniowych we wszystkich pomieszczeniach przedszkola o wartości około 200 tysięcy złotych. Modernizacja szkoły podstawowej nr 319 przy Wokalnej polega na kompleksowej wymianie instalacji elektrycznej, teletechnicznej i monitoringu wraz z naprawą i malowaniem ścian, remontem dwóch łazienek, wymianą drzwi w salach, częściową wymianą podłóg oraz wykonaniu sufitów w korytarzach. Łączny koszt modernizacji to blisko 1,5 miliona złotych. Stan zaawansowania obecnych robót to 90%. Zakończymy wszystkie prace 10 grudnia 2024 roku.